Witajcie, moi drodzy, ja się nazywam Bajola i wraz z Wydawnictwem Miejskim Poznania przygotowałam dla Was legendę. Legenda o założeniu Poznania. Legendy Poznania i Brna. Andrzej Sikorski i Roman Juranek. Dawno, dawno temu właśnie rozpoczęły się polowania. Polowania, na które wyruszył sam Lech. I Lech szedł na polanę, na której kiedyś z ojcem i ze swoimi braćmi Czechem i Rusem razem polowali. I przypomniało się Lechowi, że ojciec wtedy zawsze chłopcom powtarzał: pamiętajcie, jesteście braćmi. Kiedy połączycie swoje bratnie siły, to możecie zdziałać i osiągnąć dużo więcej. Jest was trzech. A gdy jesteście wszyscy razem, to tak jak byłoby was czterech. I pamiętajcie również o tym, że każdy z was musi na ziemi znaleźć swoje miejsce, w którym założy rodzinę i będzie żyć. I tak po śmierci ojca bracia rozeszli się, każdy w poszukiwaniu swojego miejsca i swojego szczęścia na ziemi. I tak Lech rozmyślał, gdy szedł na polanę wraz z łucznikami. I na owej polanie, gdzie kiedyś z ojcem polował, teraz polował w towarzystwie łuczników. I mijał już trzeci dzień polowania i nagle Lech usłyszał, że ktoś się na ową polanę zbliża. Nie był to nikt z jego łuczników, musiał to być więc wróg. Lech przyglądał się bacznie i nagle w pobliżu jego stopy wylądowała wbita w ziemię strzała. A potem zza krzaków wyłonili się wojownicy. Dlaczego płoszycie moją zwierzynę? Nie płoszymy twojej zwierzyny. Polujemy tutaj, gdzie ty. Ale jak to? Przecież to moja polana. Taka to twoja polana, jak i nasza. I wtedy Lech przybliżył się do tego, co to wypowiadał. I w jego oczach rozpoznał znajomą iskrę. Odrzucił wnet broń i rzekł: toś ty mój brat. A za chwilę zza krzaków wyłonił się trzeci. I tak Lech, Czech i Rus po latach spotkali się na tej samej polanie. Lech i jego bracia byli bardzo szczęśliwi. Rozsiedli się wygodnie, zjedli, napili się i porozmawiali. A Lech w związku z tym, że spotkali się w tym samym miejscu, w miejscu, w którym Cybina wpada do Warty, i właśnie w tym miejscu Lech wybudował nowy gród. Pierwsze budynki powstały na wyspie, na Ostrowie Tumskim, a miejsce to nazwał Poznaniem, bowiem właśnie w tym miejscu, na tej polanie, bracia się jakby na nowo poznali. Tak kończy się ta legenda.